Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadok, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który tradycyjnie zaczynamy od omówienia sentymentu wobec ryzyka, a ten pozostaje w ostatnich godzinach wyśmienity. Jeśli popatrzymy na notowania kontraktu terminowego na S&P 500, no te wychodzą na miesięczne maksima i znajdują się w tym momencie na poziomie 3425. Jeśli chodzi o rozpoczęcie sesji na Starym Kontynencie, też wygląda bardzo dobrze. DAX dobił do 13 tysięcy punktów i chwilowo był powyżej tego poziomu. Popyt na ryzyko utrzymuje się jak najbardziej po tym, jak Donald Trump zakomunikował coś w stylu quasi pakietu fiskalnego, bowiem jeśli chodzi o to, co się wydarzyło we wtorek, jeśli patrzymy na przecenę, jaka miała miejsce, spadki dwuprocentowe, one w dniu wczorajszym zostały praktycznie w całości odreagowane właśnie po komentarzach ze strony amerykańskiego prezydenta, iż mimo zawieszenia prac nad czwartym pakietem fiskalnym, Biały Dom będzie pracował dalej nad takim punktowym wsparciem dla najbardziej dotkniętych przez pandemię sektorów, jak na przykład sektor lotniczy, i inwestorzy ucieszyli się z tych planów, bowiem te komentarze wskazują na to, że amerykańska gospodarka mimo tego impasu pomiędzy demokratami a republikanami nie pozostanie bez wsparcia. Ono ma być zapewnione właśnie w tych obszarach, wobec których jest pełna zgoda ze strony dwóch sił politycznych w Stanach Zjednoczonych, no i to na obecną chwilę daje paliwo inwestorom do wzrostów, jeśli chodzi o cenę akcji. Dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne jest praktycznie puste i uwagę należy zwrócić na cotygodniowe dane z amerykańskiego rynku pracy, które jako pierwsze odzwierciedlają zmiany, jeśli chodzi o poziom bezrobocia. Patrząc jednak na ostatnie wskaźniki koniunktury gospodarczej, no tutaj raczej to momentum wzrostu gospodarczego jest utrzymane i te dane jak najbardziej powinny potwierdzać, że ta odbudowa na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych postępuje i z tego punktu widzenia chyba nie będą większym zagrożeniem, jeśli chodzi o ten apetyt na ryzyko, jaki w dniu dzisiejszym się utrzymuje. Jeśli chodzi o to, co będzie znajdowało się w centrum uwagi inwestorów, no to przede wszystkim szczegóły planu pomocy tym poszczególnym obszarom przez Biały Dom oraz administrację Trumpa. Jeśli będziemy poznawać szczegóły, no to tutaj rynek może coraz bardziej cieszyć się z tych zapewnień. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, no to widać, że spadek awersji do ryzyka skutkuje odpływem kapitału od bezpiecznych przystani. Niemniej jednak w przypadku euro-dolara no, widzimy próbę podejścia w okolicy 1,18, ale jeśli chodzi o perspektywę do dalszych wzrostów, no oto w kontekście wzrostu ilości nowych zachorowań w Europie może być trudno. We Francji, we Włoszech, no, o Wielkiej Brytanii wiemy, w Niemczech, no, ilość nowych przypadków jest jak nie rekordowa, no to najwyższa od kwietnia i ryzyko kolejnych obostrzeń jak najbardziej się utrzymuje. To jest czynnik, który powinien na obecną chwilę ograniczyć przestrzeń do wzrostów głównej pary walutowej, no ale tutaj sentyment rynkowy może okazać się kluczowy, bowiem część uczestników rynku może liczyć na to, że w Europie uda się powtórzyć to, co udało się Stanom Zjednoczonym w sierpniu, kiedy ta liczba nowych przypadków również tam była rekordowa, ale jednak udało się ustabilizować sytuację i rynek jeszcze liczy, że w Europie ta historia może się powtórzyć. Jeśli chodzi o główne waluty, no to tutaj oczywiście w ofensywie znajdują się waluty surowcowe. Jest to ruch, który no, jest odzwierciedleniem tego, co widzimy na rynku amerykańskiej waluty. Nieco inaczej wygląda dolar nowozelandzki, bowiem ten znalazł się pod presją po głębich komentarzach, jakie pojawiły się ze strony Banku Rezerwy Nowej Zelandii. Otóż główny ekonomista RBNZ zakomunikował, że perspektywa ujemnych stóp procentowych w Nowej Zelandii w dalszym ciągu jest otwarta, a tamtejszy bank centralny no, woli się pomylić, jeśli chodzi o zbyt głęboką stymulację monetarną niż niedostateczną w obecnej sytuacji rynkowej. Zatem no, niewykluczone, że jeszcze w Nowej Zelandii w tym roku zobaczymy ujemny poziom stóp procentowych. No i z tego tytułu notowania NZD zanurkowały. Jeśli chodzi o funta, no to jeśli popatrzymy na to, co dzieje się z parą GBP USD, no tutaj ona w większym stopniu odzwierciedla właśnie zmianę na rynku amerykańskiej waluty. Jeśli chodzi o negocjacje pomiędzy Londynem a Brukselą, no tutaj mamy atmosferę wyczekiwania przed 15 października, kiedy mija narzucony przez Borisa Johnsona deadline na negocjacje. Każda ze stron liczy na wyłamanie się drugiej, no i pytanie, czy strony spadną z klifu, czy dojdą do porozumienia i ten termin zostanie przeciągnięty do listopada. Historia sugeruje, że raczej bardziej prawdopodobny powinien być ten drugi scenariusz, a notowania funta dość stabilnie wyczekują na rozwiązanie sytuacji.
Na rynku surowcowym notowania złota minimalnie zyskują, pozostając poniżej 1900 dolarów za jedną uncję. Patrząc na to, jak zachowuje się rynek akcyjny, patrząc na to, jak zachowuje się dolar, no i też jakie pojawiają się komentarze ze strony najważniejszych bankierów centralnych, no to tutaj przestrzeń do wzrostów powyżej 1900 dolarów za jedną uncję jak najbardziej istnieje, no i prędzej czy później notowania żółtego metalu jak najbardziej mogą powrócić na wyższe poziomy. Jeśli chodzi o ropę, no to tutaj mamy do czynienia ze zbitką informacji. Wcześniej notowania wsparł niepokojące doniesienia ze strony huraganu, jaki zagraża Zatoce Meksykańskiej. Otóż w tym momencie widzimy dobry sentyment, WTI wychodzi powyżej 40 dolarów za baryłkę i tutaj w przypadku utrzymania tych nastrojów, utrzymania obaw dotyczących podaży surowca, no, na chwilę obecną docelowy poziom, znaczy maksymalna przestrzeń do wzrostów to jest 42-3 dolary za baryłkę WTI, czyli te maksima, które widzieliśmy na początku września. I z drugiej strony musimy mieć świadomość tego, że wprowadzenie kolejnych obostrzeń w strefie euro w Unii Europejskiej no, będzie rodziło obawy o budowanie nadpodaży na rynku surowca i tutaj też nie można wykluczać przeceny w kierunku 35 dolarów za baryłkę. Zatem jeśli chodzi o perspektywy najbliższych tygodni, tutaj notowania jak najbardziej powinny się utrzymywać w tym szeroko zakrojonym przedziale 35-42. W tym momencie znajdujemy się bliżej górnej bandy i rynek wydaje się zmierzać w kierunku popandemicznych szczytów. Jeśli chodzi o złotego na koniec, ten stabilny 4,48 na rynku euro PLN-a i tutaj widać, że inwestorzy w okolicy tego poziomu próbują znaleźć nowy punkt równowagi. Jeśli rynek akcyjny będzie piął się w górę, dolar tracił na wartości, no to tutaj maksymalny zasięg na chwilę obecną wydaje się 4,45, czyli ten punkt równowagi, jaki widzieliśmy przez dużą część września. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku, jak zwykle przed godziną 10. Do usłyszenia i pozdrawiam.